Witam was w kolejnym filmie już od jakiegoś czasu z serii Battle Series, w którym pokażę wam kilka walk z ostatnich rozgrywek, mianowicie Alola Friendly, które właśnie rozgrywały się całkiem niedawno. Także tak, w turnieju do stoczenia było czterdzieści pięć walk, ja co prawda stoczyłem ich znacznie mniej, z tego co pamiętam chyba około dwunastu, no po prostu nie miałem czasu. No to cóż, zapraszam was na pierwszą z nich, w której tak naprawdę pokażę wam siłę jednego z moich Pokémonów. W sumie to jest ciekawy team, miałem Jolteona, Golisoppoda, Lycanroca, um, Porygona dwójkę, Dragonite'a i Clefable. Także tutaj um, na początek, na rozgrzewkę, taki szybki mecz z właśnie z Jolteon w roli głównej, um, gdyż jest to właśnie jeden z takich dobrych startowych Pokémonów, który tak jest, w zasadzie pomysł na tego Pokémona przez, przez generację. Tak więc Smeargle, Smeargle w dość standardowym setem powiedziałbym, e, oczywiście King's Shield, e, więc się tutaj ładnie chroni i dodatkowo tak, ukryta umiejętność Moody, która podnosi o dwa stopnie losoną statystykę i jedno obniża. I jedno szczęście, że to była celność w tym przypadku. W tym momencie myślałem, że przeciwnik może zmieni, a jednak nie, także Hidden Power leci prosto w Smeargla, co ciekawe, zabrał to bardzo dużo H P. E, myślałem, że może jakoś to inaczej, że no po prostu lepiej to zniesie. Natomiast Spore, jedno szczęście, że Moody obniżyło mi mu celność, bo tak to naprawdę miałbym problem z tym Pokemonem, ale w tej sytuacji po prostu byliśmy w domu. A więc tak, Moody teraz znów obniża statystyki, tym razem atak specjalny. Oczywiście teraz już wiedziałem, że raczej nie będzie planowała zmienić, tak więc z mojej strony Thunderbolt. No i oczywiście e, Smeargle padł, no ale kurczę, jakby naprawdę trafił ten Sporem, byłoby mega nieciekawie. E, no i kolejnym Pokemonem, kurczę, jest Gengar, tak coś czułem, że on będzie miał Focus Sash. No i jak się okazuje, e, oczywiście Gengar z Focus Sash, no nie można było używać Mega Ewolucji, więc e, bardzo innej opcji nie było. Myślałem, że przeciwnik pewnie myślał, że zmienię Pokemona, stąd też i leci w moją stronę jak najbardziej Will-O-Wisp, który w sumie Jolteon, no co on zrobi? W sumie będzie mi tylko odbierał H P, ja używam ataku specjalnego, więc tutaj efekt dodatkowy tegoż stanu jest mi obojętny, powiedziałbym wręcz. Tak więc tak, przeciwnik decyduje się zmienić Pokemona i wchodzi do akcji Lucario. Nie Mega Lucario, to jakiś nie super Pokemon wbrew pozorom. Ja użyłem Hidden Power, gdyż myślałem wciąż tam gdzieś w tej drużynie, pamiętam, że ona miała Garchompa, ehm, dlatego też i tak właśnie cały czas tym Hidden Powerem delikatnie, a nuż może Garchomp wejdzie. Ale jednak się okazuje, że Garchompa nie było, tak więc mogłem przez spokojnie przejść do ofensywy. Bullet Punch w moją stronę, oczywiście nie Mega Lucario, więc nie mega siła, no i jeszcze nieefektywny, bo mamy Pokemona elektrycznego. Tak więc Thunderbolt z naszej strony i oczywiście wykańcza to um, Lucario. No i tak, <laughs> pozostaje nam tylko załatwić jeszcze jeden H P y, u właśnie Gengara, no i w zasadzie tak kończy się mecz pierwszy. To taka była naprawdę rozgrzewka, nie sądziłem, że e, aż tak łatwo pójdzie w pierwszym meczu. Także no, użyłem Volt Switcha na dobitkę, <laughs> żeby tam jeszcze użyć czegoś innego. No i tak oto, moi drodzy, kończy się mecz pierwszy. Prawdę mówiąc, rozwałka totalna Jolteonem, nawet nie miałem okazji zademonstrować ani wam, ani przeciwnikowi kolejnego Pokemona. No, ale w kolejnym meczu em, zaszalejemy już em, kolejnym Pokemonem. Co prawda drużyna moja ta sama, ale przeciwnik ma dosyć ciekawą taktykę właśnie z Eevee i wzmacnianiem z właśnie em, ruchem Z wyjątkowym właśnie Eevee'ego. Um, tak więc zaczynajmy mecz drugi. A więc kolejny przeciwnik z Japonii, właśnie bardzo dużo, kurczę, e, przeciwników z Japonii miałem, w zasadzie nie wiem, no, na palcach jednej ręki można policzyć przeciwników nie z Japonii, e, z którymi się mierzyłem. Tak więc z naszej strony leci oczywiście Jolteon, no i przeciwnika leci Slowbro, strasznie nietrafny wybór przeciwko mojemu Pokemonowi i ja byłem niemalże pewien, że przeciwnik też zmieni w tym momencie Pokemona, tego ja postanowiłem też zmienić, no i wysyłam do akcji Golisoppoda. Tak jest, i teraz on pokaże em, swoją moc. Em, Golisoppoda zrobiłem w dość niekonwencjonalny, powiedziałbym, sposób. Ehm, tak więc do akcji wchodzi Krookodile. Jedno szczęście, że nie miał Intimidate'a, bo jakby obniżył mi atak, to moja taktyka mogłaby nie wypalić, więc przeciwnik od razu się wycofuje i z powrotem wysyła do walki Slowbro, pewnie ze Scaldem albo z Yawnem, żeby mnie tutaj w jakiś sposób zatrzymać. Ja z kolei używam Swords Dance'a, no i teraz zaczyna się w zasadzie koniec, koniec mojego przeciwnika. No to ja oczywiście używam Leek Life, gdyż Leek Life w tej generacji po prostu wymiata. Siłę osiemdziesiąt, pochłania H P w przypadku Golisopoda. Um, to jest jak najbardziej uzasadnione, ponieważ mamy umiejętność Emergency Exit, która wywołuje zmianę naszego Pokemona zaraz po tym, jak H P zejdą poniżej połowy. Tak więc dobrze się jest leczyć. No i teraz do akcji wchodzi Eevee, no i oczywiście jego em, ekskluzywny ruch Z, em, dzięki któremu właśnie może podkręcić sobie swoje wszystkie statystyki. Em, ogólnie też korzystam z tej taktyki, tylko że bije się jeszcze dodatkowo moim Shiny Eevee wtedy. Em, no i ma to zastosowanie głównie właśnie w walkach trzy na trzy, no, na dłuższą metę to raczej em, średnio się sprawdza, także epicka <laughs> animacja em, przekazywania mocy przez ewolucję Eevee'ego Eevee'emu. No i tak, podnosi to właśnie wszystkie staty i to o dwa stopnie, więc można to świetnie skomponować z ruchem Baton Pass. W zasadzie to jest jedyna sensowna kombinacja. Ehm, także tak, wszystkie stany podniesione. No a z mojej strony em, leci oczywiście atak, jakim w tym przypadku jest Liquidation, który mimo tego wzmocnienia z defensyw Eevee'ego em, zdaje całkiem sporo obrażenia. I teraz tylko miałem nadzieję, że mój atak będzie wystarczający na Krookodile'u, kiedy ten go wstawi, bo i tak ma wzmocniony defense. Na szczęście Krookodile na pewno nie był robiony w H P, tak coś czuję, e, ponieważ e, jeden mój Liquidation, nawet po podwójnym wzmocnieniu obrony, był w stanie e, <laughs> Krookodile'a wykończyć. E, także Golisopod pokazuje, na co go stać. W sumie sam w sobie Golisopod ma siłę ataku aż sto dziewięćdziesiąt sześć po Swords Dance'ie, to jest Pewniak niszczyciel. Tak więc przeciwnik poddał się, bo nie miał po prostu najmniejszych szans już Eevee przeciwko Golisopodowi, tym bardziej, że jeszcze miałem inne dwa poksy. Także kolejny szybki mecz, teraz czas na coś bardziej skomplikowanego. Kolejna, tym razem znów przeciwniczka z Japonii, nieco odmienny team, Garchomp, Tapu Koko, Celesteela, to jest kurczę Pokémon. To oczywiście jak się dobrze zagra, to i Celesteela nie jest problemem, no ale może nim być, jeżeli nie mam nic właściwego. Tak więc cóż, znów startuje Jolteon, natomiast przeciwnik wysyła do walki Garchompa. Garchompy są dosyć ryzykowne dla Jolteon szczególnie, bo mogą mieć albo Focus Sash, albo Choice Scarf, ewentualnie Dragonium Z, to wtedy nie ma problemu, ale no cóż, zazwyczaj mają te dwa pierwsze przedmioty, także dlatego postanowiłem zmienić na Golisopoda, gdyż właśnie wiedziałem, że będzie leciał raczej Earthquake, który na Golisopodzie właśnie będzie nieefektywny. Stąd też i ten wybór. Dobra, w tym momencie pomyślałem, że mogę użyć Sword Dance'a, chociaż może nie było do końca dobre, przemyślane rozwiązanie, mogłem użyć Liquidationa, wtedy bym zranił Tapu Koko i niewykluczone, że zadałbym naprawdę dużo obrażenia, tak żeby móc go wykończyć właśnie moim kolejnym atakiem, jaki jest Sucker Punch. No ale dobra, użyłem już tego Swords Dance'a. Myślałem, że może akurat zostanie i będę mógł się bić Golisopodem, ale nie. Więc cóż, Golisopod nie jest dobrym przeciwnikiem dla Tapu Koko, bynajmniej. Stąd też i zmiana, zmiana na Jolteona, gdyż właśnie spodziewałem się ataku elektrycznego, dokładnie Volt Absorb całkowicie go um, niweluje. E, no i tak, um, Tapu Koko oczywiście przeciwnik wycofuje, ja oczywiście spodziewałem się tego, no i teraz do akcji wchodzi Garchomp, no i z mojej strony leci Hidden Power typu lodowego, który jest na Garchompie poczwórnie dobry, genialna kontra, no i właśnie tak czułem, że może mieć właśnie tego Focus Sash, ale kiedy już zobaczyłem, że ma Focus Sash, to już e, byłem pewien, że mogę spokojnie zaatakować, gdyż Garchomp w normalnych warunkach nie jest wcale szybszy od Jolteon, także z mojej strony leci Shadow Ball, bo mogła być ewentualna zmiana sportem na Tapu Koko, ehm, dlatego też i Shadow Ball. No i tak, Garchomp pada ofiarą Jolteon. <laughs> Tak jest. No i z akcji znów wchodzi właśnie Tapu Koko. No to w tym momencie pomyślałem, że nie ma sensu dalej bić się Jolteon, raczej spodziewałem się um, Dazzling Gleam, a jednak um, właśnie tego ataku na mnie oczywiście używa. Myślałem, że może Shadow Ball coś tam zdziała albo i nie zdziała, jednak nie Shadow Ball, tylko Volt Switch. Kurczę, nie do końca pamiętam, jak to szło, ale dobra, Volt Switch, tak jest, zabraliśmy coś H P, no i teraz do akcji wchodzi iście defensywny Porygon dwa. Ten Pokémon jest nie do zdarcia praktycznie. Um, Eviolite ma mega ogromne defensywy, także Porygon w akcji, no i tak, elektryczne pole znika oczywiście, bo ono jest e, w polu tylko przez pięć tur, także wycofuje przeciwnik swojego Pokémona.
Um, I wysłał do walki właśnie Celesteelę, bardzo defensywnego Pokemona. Ja spodziewałem się zmiany albo ataku elektrycznego, e, więc znów e, wysyłam do walki Jolteon. No i teraz się zacznie, teraz się zacznie, albo inaczej się skończy, skończy się ten żywot Celesteeli w tej walce, gdyż Thunderbolt mega mocny, wzmocniony Life Orbem oczywiście był w stanie rozwalić Celesteelę. Chociaż ten Pokémon ogólnie jest dość wytrzymały, więc um, tak naprawdę um, to stało pod znakiem zapytania, że tak powiem. Dobra, także znów do akcji wchodzi Tapu Koko, Electric Surge, oczywiście znów roztacza pole elektryczne, jest szybszy od mojej Jolteon. No i tak, postanowiłem zachować Pokemona, żeby wyjść z lepszym wynikiem. No i do akcji znów wysyłam Porygona dwa, on jest na tyle wytrzymały, że jest w stanie przytrzymać każde uderzenie Tapu Koko. Poza tym ten już nie ma połowy H P w zasadzie, także z każdym kolejnym atakiem odbiera sobie jeszcze więcej, także Life Orb no nie jest do końca aż takim dobrym przedmiotem, jakby nie było. Także Dazzling Gleam, oczywiście znosimy go bardzo dobrze, w moją stronę leci kolejny atak, tym razem Thunderbolt. No i niestety, <laughs> ale mnie to sparaliżowało i to już mogłoby pokomplikować znacznie sytuację, ten paraliż. Chociaż z drugiej strony jeszcze miałem Golisopod, Sucker Punch też mógłby załatwić sprawę. Oczywiście Recover, Porygon dwa bez Recover to, to, to nie Porygon, no jak tak można grać. Także czysto defensywne na razie zagrywki. Kolejny Thunderbolt w moją stronę, już tylko myślałem, kurczę, żeby mnie to nie sparaliżowało. No i teraz leci Ice Beam na dobitkę, no i w ten sposób rozwalam Tapu Koko trzeciego Pokemona. Także nieco bardziej napięta walka, mieliśmy okazję zobaczyć, jak defensywny, jak wytrzymały potrafi być Porygon. No i w zasadzie nie wykorzystaliśmy potencjału Golisopoda jeszcze, chociaż wciąż tam gdzieś z tyłu jeszcze był. Ehm, dobra, więc e, myślę, że czas na kolejną walkę, która uhuhu, końcówka była dość napięta. E, powiem szczerze, Cloyster, Karta... Katana? Tak to się chyba nazywało. I Alolański Ninetales. Okej, także tak, walczmy z kolejną właściwie trenerką, em, która jej właśnie pierwszym Pokemonem naszym jest Jolteon, a jej z kolei jest oczywiście Cloyster. Jak Cloyster, to wiadomo, że będzie Shell Smash plus Focus Sash plus ataki uderzające wielokrotnie, czyli Rock Blast, ewentualnie S S S P i może być tam Aqua Jet albo coś w tym stylu. Tak więc oczywiście Focus Sash, ja użyłem Volt Switcha, żeby zmienić Pokemona, żeby wysłać Porygona, bo wiem, że Porygon będzie w stanie dużo znieść i na przykład takiego wzmocnionego S S S P jak najbardziej będzie w stanie on przetrzymać. Tak więc do akcji wchodzi Porygon, e, co prawda Trace kopiuje ability, ale w tym przypadku jakoś nam się szczególnie to ability nie przyda, tak jak mówiłem, Shell Smash. No i tak, w zasadzie pozostaje mi tylko raz uderzyć e, tego właśnie Cloystera, byle czym, jeden H P jestem w stanie zdjąć każdym atakiem, e, także tak, Cloyster używa oczywiście S S S P, który dzięki ability Skill Link uderzy mnie pięć razy, e, zawsze właśnie pewniak, to jest świetna kontra na właśnie Focus Sasha, na il-, wiele innych denerwujących taktyk, jak na przykład chociażby Mimikyu, który też właśnie Charakteryzuje się tym, że e, dzięki swojej umiejętności Disgust jest w stanie przetrwać pierwsze uderzenie. No i jeszcze cios krytyczny praktycznie na koniec, ale i tak nie było to w stanie mnie wykończyć z mojej strony ci Discharge. Tak jest, Discharge, Ice Beam to moje ataki atakujące. No mnie większość gra raczej Thunderboltem zamiast Discharge'em, bo jest minimalnie silniejszy, ale Discharge z kolei ma większe szanse na paraliż. Tak więc um, staramy się grać w dość irytujący sposób. No i Kartana. E, Pokémon bardzo, ale to bardzo dobry w ataku. E, chyba masz dwieście pięćdziesiąt na levelu pięćdziesiątym może mieć, także naprawdę konkret. Oczywiście Sacred, e, Sacred Sword wykańcza e, mojego Pokemona i jeszcze podnosi mu się atak od umiejętności. No ale co mnie zaskoczyło, jeden mój, tak w zasadzie Shadow Ball był w stanie wykończyć tego Pokemona. Tak jest, Shadow Ball i Kartany nie ma. Nie wiem, e, widać ten Kartana był robiony w Max Attack, Max Speed. E, ja raczej Kartanę bym zrobił Max Attack, Max H P. Ten set wypada znacznie lepiej. No i tak, zostaje jeszcze nam do pokonania Ninetales i to był prawdziwy trolling, naprawdę. Ninetales był mega utrapieniem, e, gdyż zresztą patrzcie sami, co się zaraz stanie. Z mojej strony oczywiście leci moje najpotężniejsze uderzenie Thunderbolt, które zabierze całkiem sporo Ninetalesowi i ba, nawet ją sparaliżuje. <laughs> Ale Ninetales używa, e, tak, jeszcze Life Orb oczywiście, Blizzard. Tak jest. Był to Ninetales zapewne z White Lance'em, ponieważ trafił mnie Blizzardem dwa razy i mnie zamroził! Zamroził mnie skurczybyk, no jak tak można? <laughs> To był naprawdę fart niesamowity. Ehm, tak więc, em, tak, Jolteon zamrożony, nic nie mogę zrobić, z mojej strony ci kolejny Blizzard i właśnie wykańcza to Jolteon, więc zostaje mi w sumie jeden Pokémon, jakim jest Golisopod. W zasadzie jedno uderzenie załatwia sprawę. Ale jak zobaczyłem to, co zaraz wy zobaczycie. Sheer Cold, to zamarłem na moment, ale odetchnąłem, jak nie trafił, tak jest, szczęście się odwróciło. No i Liquidation, no i rozwalam Ninetalesa. Trochę nieczysta zagrywka, no, em, z tym Sheer Coldem, no ale jakby trafiło, to byłoby po mnie. Na szczęście nie trafiło i się udało, także kolejny em, wygrany mecz. Em, no i teraz tak jest, teraz trudniejsze mecze się powoli zaczynają właśnie, Scizor, Xurkitree, em, no i Tapu Bulu. Oj, ta walka była długa i tutaj debiutuje już em, Dragonite, który również jest porządnym atakerem, również jest bardzo mocnym Pokemonem, jaki mega wytrzymały. Dobra, więc do akcji wchodzi Scizor, e, pierwszy Pokémon przeciwnika, moim pierwszym jest właśnie wspomniany Dragonite. E, Dragonite w pięknym Lure Ballu, e, oczywiście z Fire Punch, Outrage, Earthquake plus Dragon Dance i do tego jeszcze ruch Z typu Smoczego. Tak więc e, Fire Punch, widać Scizor bardzo wytrzymały, był w stanie znieść mój atak, do tego Sitrus Berry. Um, także no tak, nie można by używać Mega Ewolucji w tym turnieju, stąd też i Taka taktyka. E, przeciwnik używa Agility. No i w sumie błędem z jednej strony moim było to, że... Ale dobra, to za moment. Teraz Scizor używa Baton Pass. E, ja oczywiście użyłem Earthquake'a z tego względu, że e, właśnie mógł wsiąść z Xurkitree, a nawet jakby nie wsiadł, to byłbym w stanie rozwalić Scizora. Nie wiedziałem, co przeciwnik będzie chciał zrobić, tak więc Earthquake, no i Xurkitree e, pada. Ten Pokémon jest mega silny, jeśli chodzi o atak specjalny, e, dlatego też warto e, <laughs> na niego uważać. E, dobra, a na szczęście udało nam się go rozwalić od razu praktycznie. No i teraz do akcji wchodzi Tapu Bulu. No i teraz w zasadzie zrobiłem podstawowy błąd. Yy, Tapu Bulu wystraszył mnie swoim typem baśniowym, mimo tego, że w zasadzie ataków baśniowych on nie poznaje. E, dlatego też i postanowiłem mimo wszystko zmienić i wysłałem do walki Clefable. No i teraz przeciwnik mnie wprawił wręcz w osłupienie, gdyż użył ataku Smart Strike, który jest atakiem stalowym, nigdy nie podłującym. E, no jako, że to jest atak stalowy oczywiście super efektywny na Clefable, e, czyli kolejny debiutujący w tej w zasadzie i jeszcze jednej później walce. <laughs> Tak, Clefable na szczęście jest Pokemonem bardzo wytrzymałym, robiony w, w, właśnie w dużej mierze w H P i defy. Ehm, także pomyślałem sobie, a niech przywali we mnie jeszcze raz, użyję Moonlighta plus Leftovers i właśnie Grassy Terrain. Ehm, to mnie podleczy chyba nawet na więcej, aniżeli miałem na wejściu w zasadzie, dostając Smart Strike'iem. Ehm, tak więc tak jest, Moonlight mnie leczy, leczy mnie Grassy Terrain, no i leczy mnie jeszcze Leftovers. No i to był taki moment, w którym, kurczę, pomyślałem, nie, Clefablem tutaj się mi bić nie opłaci, em, trzeba coś wykombinować, trzeba coś zmienić. No i tak, przeciwnik też wy-, postanowił wycofać swojego Pokemona, em, wysyła do walki Scizora, em, no i tak, ja zmieniam Clefable, no i wysyłam do walki em, Golisopod'a. Em, z tym faktem, że pomyślałem, że kurczę, można by się spróbować wzmocnić w tym momencie, em, gdyż właśnie, no, przeciwnik używa właśnie Roost. Ten w ogóle był dosyć wytrzymały, był w stanie przetrwać naprawdę dużo. Tak więc z mojej strony oczywiście leci Swords Dance, czyli powoli wcielam mój plan w życie, tylko nie przypuszczałem tego, że ten Scizor będzie w stanie przetrwać jednak mój atak mimo tego Swords Dance'a. Tak więc tak, Scizor oczywiście szybszy, on też używa Swords Dance'a, czyli już wiadomo, co nas czeka później, Baton Pass. Natomiast ja używam Liquidation, no i teraz chwila prawdy, czy to wystarczy? Oczywiście, że <laughs> nie, musiało minimalnie zostać. No i tak jest, Scizor niestety, ale to był w stanie przytrzymać, także pole trawiaste znika, ale nie na długo, bo wciąż właśnie może tu wejść Tapu Koko, wzmocniony Swords Dance, sam sam w sobie Pokémon ma dosyć konkretny atak, a wzmocniony Swords Dance'em to już w ogóle. Także Tapu Koko, co ja mówię, Tapu Bulu. <laughs> To jest naprawdę świetny Pokémon, też takiego sobie zrobiłem, znaczy nie do końca takiego, a Tapu Bulu jest naprawdę no, fajnym Pokémonem. Dobra, z mojej strony oczywiście Leek Life, gdyż spodziewałem się ów zmiany i naprawdę zabrało to dużo, dużo H P. No i teraz nie wiem, czy To nie był przypadkiem błąd. Postanowiłem go zaatakować jeszcze raz Leek Life'em, gdyż myślałem, że może będę w stanie jakoś w miarę znieść jego ataki, jednak nie. E, Horn Lick zabrał ogrom H P. E, natomiast e, taki na tyle właśnie ogrom, że nawet moja Sitrus Berry nie była w stanie powstrzymać mojej umiejętności wywołującej zmiany. E, dokładnie. Ta umiejętność nieraz jest praktyczna, nieraz jednak niekoniecznie. Dobra, więc teraz czas wysłać Dragonite'a, no i teraz niech on weźmie sprawy w swoje e, ręce, w swoje skrzydła, e, w swoją smoczą paszczę, także na początek Dragon Dance, gdyż wiedziałem, że jeden Fire Punch na pewno nie wystarczy, żeby Tapu Bulu rozwalić, e, ale dzięki mojej umiejętności e, właśnie Multiscale byłem elegancko w stanie e, wytrzymać e, uderzenie e, Tapu Bulu, także fajnie znosimy pierwsze uderzenie. No i teraz czas przejść do ofensywy. Fire Punch, który zabiera całkiem sporo. W moją stronę leci oczywiście kolejny raz Smoke Strike, który zabierze i to dosyć, dosyć. Jednak na szczęście Dragonite'a robiłem w dużej mierze w H P, dzięki czemu był w stanie przetrwać to uderzenie. No i leci kolejny e, Fire Punch, który oczywiście kosi już Tapu Bulu. Wow, ale ten Pokémon mnie naprawdę e, nastraszył nieźle. No i pozostaje nam tylko jeden biedny Scizor, który w zasadzie już jest e, niemalże martwy, także do akcji wchodzi Scizor, no i w zasadzie na tym akcja w tym meczu, moi drodzy, się kończy, gdyż przeciwnik no już po prostu nie miał e, szans. Mógłby jeszcze wybrać Bullet Puncha, gdyby go miał, a może już go nie miał, nie wiem. No cóż, jeszcze był Golisopod, także gość nie miał szans. Także czas na kolejną walkę, walkę tym razem z Joeyem, w końcu ktoś nie z Japonii. Ehm, no i tak, dosyć ciekawy, bardzo ofensywny team, właśnie Jolteon, ehm, Tapu Lele jest to Pokémon, którego wręcz się boję, powiem wam naprawdę, bo nie mam nic konkretnego na niego. E, no i właśnie jeszcze Cloyster. No Cloyster to wiadomo, jak z tym się bić. Dobra, więc tak, Jolteon kontra Jolteon, to jest dopiero starcie. Troszkę przeciwnik mnie zaskoczył swoim pierwszym atakiem, mianowicie Synchronoise, atak psychiczny o niemałej sile, który działa tylko na Pokemonie, który jest tego samego typu, co Pokémon, który go używa, więc jest to całkiem fajna opcja, ale jednak ja wolę zostać przy swoim Shadow Ballu. Także tak, oba Jolteony max speed zapewne, stąd też i no, akurat jeżeli dwa Pokémony mają tą samą szybkość, to już losowo wypada, który uderzy jako pierwszy, więc los mi tym razem nie sprzyjał. Dobra, więc także przechwytuję teraz umiejętność um, Jolteona Volt Absorb, no i w tym momencie w zasadzie nie może mi zrobić e, ani Synchronoisem, ani atakiem elektrycznym, więc jest zmuszony po prostu do zmiany. No i do akcji wchodzi Tapu Lele. E, ja spodziewałem się tej zmiany i postanowiłem użyć Toxika. E, no i tak, Psychic Surge, który jeszcze wzmacnia ataki psychiczne, blokuje e, priorytety. No i Toxic nie trafił. Na szczęście powiem wam, że nie trafił, e, ponieważ później weszło coś lepszego. No dobra, w moją stronę leci Psychic, który e, zabiera mi prawie pół H P, a z mojej strony leci Discharge, który coś tam wziął, ale przede wszystkim sparaliżował Tapu Lele i to przeważyło.
E, szale zwycięstwa na moją korzyść. Także teraz nawet Porygon jest szybszy ze speedem osiemdziesiąt. <laughs> To trudno być szybszy od czegokolwiek, ale się udało, jesteśmy szybsi od Tapu Lele. No i teraz przychodzi psychiczny e, ruch Z o sile uu, naprawdę dużej, chyba nawet ze sto sześćdziesiąt. Także naprawdę, naprawdę porządne uderzenie. E, no ale czy na tyle porządne, aby zbić e, Porygona, który ma chyba około stu czterdziestu w specdefie plus jeszcze pięćdziesiąt procent od Eviolite. No nie wiem, nie wiem, no właśnie. osiemnaście H P, minimalnie, ale nam zostało. Tak więc mogę spokojnie użyć kolejnego Recovera, bo wiem, że kolejnego Psychica będę znowu w stanie wytrzymać. Ruch Z może być użyty tylko raz. Ehm, tak więc i Parahax siadł o... E, na Parahaxa jest chyba około dwudziestu procent, także e, jest całkiem okej. Dobra, przeciwnik decyduje się zmienić Pokemona i wysyła walki Cloystera. Ehm, no i tak, ja po raz kolejny oczywiście Recover, no i Porygon w zasadzie wracamy do punktu wyjścia, ma znów pełne H P. Ehm, no i tak, wiem już z poprzednich, z, którego, z jednego z poprzednich meczy, że Cloyster nawet po Shell Smacku nie jest w stanie nam zbyt wiele zrobić. Ehm, tak więc oczywiście Shell Smack obniża sobie w ten sposób Spec Defense do tego stopnia, że mój Discharge zredukuje jego H P wręcz em, do em, stopnia jednego H P. Em, także leci w jego stronę Discharge. Myślałem, że może jeszcze go tam coś sparaliżuje, ale i tak w sumie byłby szybszy, ale Parahax mógłby siąść i bym nie musiał używać kolejnego Recovera na przykład. No ale dobra, Cloyster był w stanie to przetrwać, także jeszcze Isis Spur, jego najpotężniejsze uderzenie i oczywiście uderzy mnie to pięć razy. Wcześniej nawet uderzyło z jednym ciosem krytycznym i ja byłem to w stanie jeszcze znieść ładnie na żółtych H P. E, w tym przypadku, z tego co pamiętam, nie było ani jednego ciosu krytycznego, także ładnie mi tu zredukował H P, ale tylko em, do około em, połowy, czyli w zasadzie no trochę mało. Dobra, z mojej strony ci Ice Beam, gdyż myślę, może będzie chciał mnie coś tam podkusić, żeby zaatakował Jolteona na przykład. E, no ale jednak nie. E, stąd też i rozwalamy Cloystera, no i do akcji powraca wręcz e, Tapu Lele. E, no to z naszej strony oczywiście Recover, muszę się leczyć, bo no co prawda był w stanie przetrwać Psychica, ale raczej nie chciałbym ryzykować, także z mojej strony oczywiście leci Recover. E, no i oczywiście ze strony Tapu Lele zaraz był teraz Parahax czy Psychic? Parahax. <laughs> No to to ja rozumiem. Um, dobra, także teraz um, czas na Ice Beama. Um, postanowiłem cały czas nawalać Ice Beamem, bo wiedziałem, że ma jeszcze tam Jolteona, mógłby wysłać um, go, no i wtedy Volt Absorb by wchłonął jego atak i wyszedł w sumie na korzyść. No i teraz e, Psychic i jeszcze obniżył mi Spec Defa, więc musiałem e, teraz się wycofać, e, ze względu na to, że no Porygon e, był mi potrzebny, był moim kluczowym Pokemonem, jeśli chodzi o zwycięstwo. Więc do walki Jolteon, e, wiedziałem, że padnie, no ale musiałem coś poświęcić, aby em, wygrać e, mecz. Em, także tracimy Jolteon, ale za to wciąż mamy jeszcze dwa Pokemony, tak więc do akcji teraz wchodzi Golisopod. Em, no i jak jest Golisopod, no to jest dobrze. Z naszej strony ci Nick Life, em, który nawet bez Swords Dance'a jest bardzo mocny, już mamy sto dziewięćdziesiąt sześć w ataku i to wykańcza oczywiście Tapu Lele. Myślałem, że Tapu Lele mimo paraliżu będzie szybszy, ale nie był. Tak więc tak wchodzi jeszcze Jolteon. Co nas tam Jolteon? My mamy naszego Sucker Puncha, który mógłby wykończyć Jolteona, ale mimo wszystko postanowiłem zagrać troszeczkę bezpieczniej, wysłać właśnie Porygona, który tutaj skopije Volt Absorb, no i przy okazji się podleczy zamiast, e, przynajmniej taki był plan, że mnie podleczy zamiast e, odebrać mi H P. Ten jednak przewidział, co ja być może planuję zrobić, także um, Hidden Power, w sumie ciekaw jestem, jakiego on mógł być typu. Dobra, w każdym razie kolejny Hidden Power leci w moją stronę, ja już w sumie miałem pewną sytuację, Life Orb cały czas redukuje H P przeciwnikowi, także jeden mu Ice Beam. No i w zasadzie Porygona, Porygon wykańcza Jolteona. Także tak prezentuje się pierwsze kilka walk e, właśnie z turnieju Alola Friendly, także zapraszam was na kolejne w kolejnej części, a tymczasem z wami się żegnam i do usłyszenia, cześć!